Kondraciuk. On odchodzi po prostu. W ogóle nie ma żadnego zejścia na bok.
Ojki!
W związku z tym staje się łatwym celem. Teraz kapitalna kombinacja sierpu. I jeszcze podbródkowy i Kondraciuk przewraca się, jest coraz niżej. Nie broni się Piotr Michalak, przerywa walkę. Marcin Wójcik po raz szósty z rzędu.
Kapitalnie.
Śmigają tam te pięści. Tak.
Trafił po raz kolejny.
Wystawiona prawa ręka, lewa ręka. Maćkowiak jeszcze raz ruszył po nogi rywala.
Cały czas strzela, czy prawą, czy lewą ręką Szymon Bajor, chcąc akcentować końcówkę tej trzeciej rundy i tego pojedynku.
Szymon Bajor
A jednak!
Odpowiedź Kułaka, ale wylądował Częstochowianin na plecach. Jeszcze jeden cios, bardzo mocny.
Mocny hammer fist. Podniósł teraz pozycję jeszcze Jewtuszko, aby zwiększyć siłę ciosu. Ole kolana w tułów! Zwalił się Kułak i nie ma chyba argumentów, aby bronić się przed agresją Kułak.
i Rokes Jewtuszko.
Safowa, ale szybciutko to zrywa. Middle kick!
Niebezpiecznie! I to może być koniec walki.
Wow!
Obrotówka kierowana w wątrobę. Kolejny cios i teraz seria tych podbródkowych.
Odczuł ciosy swojego przeciwnika Antoni Chmielewski, ale po raz kolejny zaprasza go do parteru, zamroczony Safow po tym sprowadzeniu! Wow!
Antonio! Jesteś boski! Ten dystans, może nie za wszelką cenę, ale w tej chwili widzieli Państwo to spięcie, po którym lewa ręka Saidowa wylądowała na głowie, ale twardą szczękę. Jest! Na to czekał!
Nie sądzę jednak, aby był w stanie wyrwać silne ramię Saidowa.
Aslanbek Saidow.
Nowym lewym prostem.
A zatem wcześniej czy później?
Chociaż niebezpieczny ten prawy w wykonaniu Brazylijczyka. Zabrał się na to Fabiano Silva.
Świetnie!
Teraz drugi łokieć.
Końcówka!
Tak jest!
I teraz ciągnie
Krętówka!
Artur Sowiński.
Że zawodnik jest w pozycji stojącej. Jeszcze raz, ale jak mocno!
Trafił! Do góry, do góry żyrafa i teraz pięści! Tak jest! Kolano! Wow!
I niebywałe emocje, dlatego że polska żyrafa ze Stargardu Szczecińskiego broni mistrzowskiego pasa. Wirtuoz parteru stał się postrachem stójki.
Ho, ho!
Teraz będzie Hammer próbował kopać ciągle pod prawy łokieć.
Mocne kopnięcia!
Dwa razy! I seria pod siatką! Co za walka! Jakie emocje! Jakie ciosy! Jak oni się ruszają!
Nieprawdopodobne, niebywałe, ale teraz automat odpalił Karol Bedorf, schowany za podwójną gardą. James McSweeney jeszcze jest w tym pojedynku, choć sędzia Michalak jest bardzo blisko.
Ale krył się! Teraz Bedorf atakuje łokciami i zwalił Max Sweeneya i wygrał Karol Bedorf!
Łokieć! Ha, ha, ha! Bedorf! Wow! Dobra, Andrzej, jeszcze raz, on jest Bruce'em Lee.